Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Production Line. Moi drodzy, nowa kamera, nie wiem, czy widzicie, jeszcze się troszkę będę musiał przy, przyuczyć, jak dobrze ustawić na niej kolory, więc to taki pierwszy komunikat na sam początek. Druga rzecz, no warto by się odnieść do kilku komentarzy, widziałem, że wskazywaliście na farmę, że jest bardzo podobną grą, tak, farma jest podobną grą, kiedyś o niej myślałem, żeby ją ogrywać, ale wtedy nie chciałem, jak wychodziła, więc e, może kiedyś, może kiedyś. E, na dzisiaj przed nami, słuchajcie, bardzo, bardzo ważny odcinek, a to dlaczego ważny, ktoś zapyta? Ano dlatego, że, moi drodzy, dziś robimy wielką rzecz. Rzecz ta będzie wielka z tej przyczyny, że będziemy wytwarzać dużo nowych, fajnych rzeczy. Boże, ty mój, jakie to było nieskładne w języku polskim, ale ja bym chciał to kupić. Yy, yy. Pasta Planet. Kim wy do chuja jesteście, Pasta Planet? Dobra, spróbujmy skonstruować mm, sam łańcuch. Dobrze, czyli trzeba zrobić tak. Jedziemy. Podwozie. Axle. O! O cholera. Tu można dawać ich jeszcze więcej. O, w dupę. <laughs> Nawet nie spodziewałem się, że to jest aż tyle tego będzie. Hmm. Dobrze, <laughs> rozumiem. Czyli do podwozia się jeszcze wkłada mm, bak. Dobra, rozumiem. Dalej jest tak, przednia oś, tylnia oś, drive shaft. E, przeniesienie? Przeniesienie, e, nie wiem, jak to się ładnie nazywa w samochodach. Dobra, a body samo zajmuje sześćdziesiąt trzy sekundy, tylko że pierwszy etap z body zajmuje czterdzieści sekund. Taki chuj. sześć sekund. O Jezus Maria, moja, moja głowa eksploduje od ilości matematyki, którą trzeba będzie tu wykonać, naprawdę. Uuu. Zastanawiam się, czy chcę rozdzielać. Gdybym rozdzielił tylko... Zrobiłbym trzy axle na jedno undercarriage, cokolwiek to oznacza. Raz, dwa, trzy. Na jedno undercarriage, czyli coś takiego. Conveyor teraz. Tak, tak, tak. Dokładnie. Czyli jeden axle robi się trzynaście i pół sekundy. I tu jest jeden undercarriage, cztery sekundy. Dobra, czyli mamy zrobione podwozie i potem zostają fuel tanki osiem sekund. Dobra, to od razu go dajmy dalej. Fuel tanki, dobra. Bardzo fajnie. Czyli chassis mamy, teraz body.
Body ma pierdyliard, widzę, elementów. Teraz trzeba tu będzie mądrze wymyślić, jak to zrobić. Aha, zderzaki widzę, że jeszcze się oddzielnie robi. Chuj. Dobra, kombinujmy, kombinujmy. Dach to jest dziewięć sekund drzwi. Dobra, czyli trzeba rozbić przede wszystkim to. To zajmuje samo czterdzieści sekund, czyli body frame, czyli ee, kształt, tak? Kształt samochodu. A frame to jest rama, chyba. sześć sekund zajmuje roll cage, cokolwiek to oznacza. Hood cztery sekundy, trunk cztery, czyli bagażnik cztery i pół, zderzaki dziewięć, cztery, osiem, cztery. To się wszystko składa na czterdzieści sekund? No nieźle. Dobra. Eee, czyli tak, sześciosekundowe jest tu, tu jest czterosekundowe. Wszystko powyżej ośmiu sekund powinno być robione dwukrotnie. Hood. Mhm. Conveyor potrzebujemy. Mhm. Tak? O, zeskasowałem coś, przepraszam. Mhm. To jest hood, dobra. Bagażnik też króciutko widzę, że można robić. To robimy raz. Mhm. Teraz zderzaki są na dziewięć sekund. Więc albo je rozbijamy, albo robimy dwa. Ja bym zrobił dwa. Czyli bym zrobił jednego tu. Halo? I tak. Jeszcze bottom trim tu musimy zrobić. Mhm, dobra, teraz conveyor. Tu i tu. Powinienem było jeszcze jedno pole odsunąć, żeby to się zgadzało wtedy. Dobra, zróbmy to dobrze, żeby ładnie wyglądało. E, bumpers, jeszcze jedno tutaj, czyli zderzaki. Conveyor. Pokaż, jak to wygląda. Ok, w porządku. Tak, teraz zderzaki są zrobione. Teraz bottom trim. To do jednego was zrzucimy. Czyli conveyor. Hop. Conveyor, dobra. Czyli jedzie się tutaj. Dobra, teraz łuki. Zastanawiam się, czy nie rozdzielić po prostu na przedni i tylni łuki. Łuk przedni, łuk tylni. Tak, zróbmy na przedni i tylni łuk. Przedni i tylni. Teraz potrzebujemy conveyor. Tu. Tu doprowadza dalej. Eee, I drzwi i e, dach i drzwi. Dach się robi raz, czyli dach musi pójść na dwie rozdziałki. Ale muszę go wykręcić, bo zaraz się tutaj zesram ze śmiechu. Czyli musimy skręcić gdzieś na przykład w tę stronę. Mhm. Mhm. I teraz potrzeb... nawet dalej. Kawałeczek dalej jeszcze. Mhm. I teraz potrzebujemy robić dach. Dach robimy dziewięć sekund i nie da się go rozbić. To dachy muszą powstać dwa.
Sztuka numer jeden. Sztuka numer dwa. Conveyor, poproszę jeszcze raz. Dobra, zróbmy już tak może trochę brzydziej. Robisz dwa razy dachy. Teraz drzwi. trzynaście sekund. Da się je rozbić? Da się. Mhm. Składamy je do jednego? Spróbujmy je do jednego sprowadzić. Dobra. A, czyli zrobiliśmy dach, door panels zrobiliśmy. I jeszcze, nie, to się da tylko wytwarzać. Teraz szyby. Yy, I lusterka. Dobra. Nie wiem, czy to jest efektywne, ale chcę to zrobić. Mm. I tym sposobem dziarskim zamknęliśmy część, która się nazywa body, moi drodzy, więc wyprowadzamy naszą linię tutaj, bo ja będę chciał potem doprowadzić sobie tam jeszcze ją. Więc na razie to się nazywa moja linia body zakończona. Fa- fajnie. Schowaj całe body teraz. Teraz potrzebujemy malowanie. Malowanie rozdziela się na cztery elementy. Dry undercoat jest bardzo długie. Dobra, czyli zaczynamy od undercoat. Może skręćmy się w tę stronę. W ten sposób. Zastanawiam się, czy starczy mi miejsca zaraz na to, bo będę musiał dwa T wcisnąć gdzieś. Dobra. Undercoat, niech będzie, ok. Teraz na sucho potrzebujemy, tak? Czyli jedno tutaj i drugie tutaj. Dobrze. Opa, mamy to, czyli lecisz jeden tu, drugi leci tu. Bardzo fajnie. Teraz do finisha idziecie obydwaj w jedno. Mhm. Paint finish. Mhm. I dry finish. Potrzebujemy ze trzech. Raz. Dry finish dwa. Dry finish trzy. Mhm. Czyli teraz conveyor. Tutaj jeden. Tu drugi. Tu trzeci. Fajnie. Dobra. Tym sposobem zakończyliśmy to. I dochodzimy do dziarskiej części, jaką jest sam silnik, który będzie jeszcze przeogromnym wyzwaniem dla mnie. Będę musiał jakoś wykręcić tutaj. Dobra, zróbmy tak. Mhm. Tak. I silnik. Nie wiem, gdzie ja go wyprowadzę. Może tutaj jakoś... Spróbujmy w tej części gdzieś zrobić silnik teraz. Jeszcze jakoś zawiniemy tutaj, zrobimy całą resztę. Dobra, silnik. Ile zajmuje robienie całego silnika? pięćdziesiąt sekund. No to zdecydowanie go trzeba porozbijać. czternaście, sześć. Dobra, to trzeba rozbić. sześć, cztery, cztery.
To co, dwa te fly, flywheele zaczynamy robić? Chyba, że zaczniemy od... No dobra, dwa flywheele zróbmy. Niech będzie, że jeden flywheel tutaj, a drugi flywheel będzie tutaj. I teraz conveyor, poproszę, czyli pas produkcyjny. Czasami nie lubię tych autosave'ów, bo tak mnie trochę mylą. Starter motor. I potem valvesy. Dobra. Kurde, jaka skomplikowana produkcja to jest. Dalej, radiator, czyli chłodzenie. Chyba go nawet nie ma co rozbijać za specjalnie, no bo nawet nie za bardzo się go da rozbić. Czyli tutaj chłodzenie, wydech. Ok. Eee, koła. Trzeba by rozdzielić na trzy elementy po prostu. No będą się w miarę szybko robić. Opony i hamulce. Dobrze. Eee, napęd. Tak, to jest... No dobra, to jest akurat proste, bo to robimy w jednym. I te steering wheele trzeba zrobić dwa w takim razie. Chyba dobrze. Dobra, coś nam wyszło, słuchajcie. I elektronika. Sama elektronika cała zajmuje mi teraz dwadzieścia siedem sekund. Bo potem zostaje już quality check i wyprowadzenie, więc jak na moje, to teraz trzeba elektronikę będzie wyprowadzić stąd. Mhm. I elektronikę zaczniemy konstruować w tym miejscu i zaczniemy ją wyprowadzać w tamtą stronę. Może nawet, wiecie co, kawałek dalej jeszcze. O, tu, tu i dopiero tutaj zacznijmy ją wyprowadzać. O, dobra, elektronika. Światła, sześć, sześć sekund. Dobra, tego nie rozdzielę. Yy, to też jest nierozdzielalne i siedzenia też nie. No dobra, tutaj jest akurat stosunkowo prosto, bo to nie będzie jakiejś dużego, dużej różnicy. I teraz siedzenia. Dalej windscreen, ośmiosekundowy, to zrobiłbym dwa. Mm, dawaj conveyor, tutaj i tutaj. Air conditioning, czyli jedna sztuka. Nieźle. Nieźle to idzie. Air conditioning już jest. Eee, dalej. Elektronika po prostu. I potem jest quality check. Będzie trzeba ze dwa je zrobić. Dobra. Wiecie co? Teraz zróbmy quality export. Tu. Mogę je do sześciu sekund będzie można zmniejszyć, ale na wszelki wielki. Potrzebujemy ze trzech quality checków.
Raz, dwa, trzy. Bo najdłużej to trwa. Conveyor. Mhm, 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 mhm. W ten sposób. I teraz stąd musicie wyjść do jednej drogi. Hop, hop. Mm. To był quality. Elektronika jest tu. Milion dwieście na to wydałem. Musimy się doprowadzić do eksportu jakoś, czyli conveyor. Prosty. Hop, hop. Hop. I hop. Wydaje się, że będzie działać. Nieźle. trzynaście minut sama budowa mi zajęła. E, jak wyglądają badania? Czym ja się teraz zajmuję? E, szczerze mówiąc, tym coś innego chciał. To chciał zrobić. Nieźle. Resource Importer. Sztuka jedna. Resource Importer. Sztuka druga. Skąd jeszcze mogę dociągać? Stąd. Resource Importer. Sztuka trzecia. Stąd też można dociągać jeszcze. Sprawdźmy stąd. Tutaj trzeba doprowadzić do trzech punktów. Mhm. Hop, w tę stronę. W tę stronę. Niesamowita to będzie ta trasa surowcowa moja. Będzie bardzo źle działać. Jestem nawet tego bardziej niż pewien, że to nie będzie działać. A przynajmniej nie w ten sposób, jaki chciałbym, żeby to działało. Dobra, na wszelki wielki to w ogóle połącz się nie stąd, a stąd. Połącz się jeszcze tutaj, jakbyś chciał dociągać surowców. Teraz spróbujmy hmm, jakoś mądrze to zrobić. Ta linia niech zaopatrzy tę stronę. Nie możesz tędy przejechać? Nie możesz. Bardzo niedobrze. W ten sposób. Tu aż tylu stockpile'ów widzę, że nie potrzebujemy. Czy doprowadzenia, przepraszam. Z tej strony. Niech dociągają surowce. Tutaj nie mam żadnego... O, mam jedno okno. Dobra, to zrobimy Resource Importer z tej strony. I tu będzie absolutnie oddzielny układ, jeżeli chodzi o e, taśmy dostarczające surowce, czyli w ten sposób. Mhm, to i w ten sposób. Teraz musisz przeskoczyć jakoś tutaj przez ulicę. Dobrze. Pojechać sobie tędy. Tędy. No dobra, i tędy. O. Wygląda na to, że jesteśmy podłączeni. No i pozostaje ostatni element tutaj do podpięcia.
Obawiam się, że ja będę leżał i kwiczał na podwoziu akurat. Nie będę zaraz pieniędzy już. Nie, jeszcze na debecie nie jestem. Udało się zrobić wszystko, jesteśmy bez debetu. Go! My minions. Zobaczymy, jak szybko zbankrutujemy. Dosyć prędko z tego, co widzę. I brakuje już mi prądu. Stać mi na power generatory jakieś? O, na kilka mnie stać. Żeby może nie pęknąć. Ej, patrzcie, zaczyna to działać. Może zmniejszę tempo. Schowajmy to. A, jeszcze mi została jedna przyjemność do zrobienia. Dobra, na razie róbcie podstawowe samochody w takim razie. Ale nam pozostaje jeszcze jedna przyjemność do zrobienia, która będzie się nazywała pododawanie wszystkich, kurwa, feature'ów świata, jakie tylko istnieją jeszcze. Bo tutaj na przykład gdzieś tam były... Pamiętam, że w niektórych elementach można jeszcze coś pododawać. No właśnie. Passenger airbag, widzicie, jakieś takie rzeczy. Co? Rear arch. Czego tu brakuje? To było w body. Eee, make roof, door panels. Nie, body frame. Arc, arches. Ventu brakuje? Czy... E, chyba brakuje mi samego dachu jeszcze. Z tego, co widzę. No, bo oni tu wszystko zrobili, ale brakuje teraz dachu. Mhm. Czekaj. Rear arch. Nie, no tu jest dach. A, ventu brakuje. I jeszcze conveyor jakiś tu trzeba zrobić. Co? O nie, najgorzej. Najgorzej. Zbankrutowałem i przez to przegrałem grę. No dobra, będę musiał to przeprowadzić w takim razie wolniej, ale to już zrobimy w takim razie w kolejnym odcinku. No kurde. Nie spodziewałem się, że strata pieniędzy to już jest przegrana automatyczna, czy nie? Myślałem, że tak nie jest źle. Jesteśmy w momencie, kiedy doprowadziliśmy już połowę. Dobra, czyli daleko nie będziemy. Więc tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to, moi drodzy, był Production Line, a my widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.